Cześć kochani, witam Was po raz kolejny na kanale FAN GIER Tech. Ja jestem Piotr, a dzisiaj pogadamy sobie po raz kolejny o Stalkerze 2. Od premiery Stalkera minęło 3 miesiące. Mega szybko to zleciało. Jeszcze niedawno pamiętam, jak razem uruchamialiśmy po raz pierwszy tą grę na tym kanale. No i ja powiem Wam wtedy, te pierwsze 10 minut, te pierwsze 20 minut gameplayu byłem zachwycony szczególnie oprawą graficzną. Ale podszedłem do tej gry i okazało się, że gra jest niegrywalna. Wręcz niegrywalna i też to było na moim kanale w jednym z swoich filmów. Krytykuję strasznie grę za wiele błędów, niedociągnięć graficznych, ale szczególnie za to, że questy były po prostu tak zrąbane, że niektóre blokowały grę i nie dało się jej przejść. Jeszcze w ogóle przeciwnicy, totalna padaka, wyskakiwali gdzieś, pojawiali się za plecami i tak dalej, i tak dalej. Pamiętam taką misję tam w piwnicy, to normalnie w zamkniętym korytarzu pojawiali się, spawnowali się na moich oczach. Totalnie zabagowana gra, w dniu premiery niegrywalna. No ale tak jak mówię, minęły 3 miesiące i ja powiem szczerze, ja czekałem na ten tytuł, ja chciałbym go ukończyć. No i postanowiłem zrobić tak zwane drugie podejście, bo za pierwszym razem chwilę pograłem, mówię, nie, nie, to nie dla mnie, ja się nie będę męczył, nie będę się denerwował, no ale nie będziemy tak mówili na sucho, chodźcie sobie troszeczkę pogramy, uruchomimy grę na Xboxie Serii X i tam ja Wam troszeczkę opowiem o moich wrażeniach z rozgrywki w tej chwili, a jakie miałem poprzednio. Też opowiem Wam o tym, jak to wygląda w tej chwili na moim pececie. Już nie będziemy uruchamiali gry na pececie, ale opowiem Wam, bo też chwilę pograłem i mam pewne spostrzeżenia co do tego tematu pecetowego. Także zapraszam Was do materiału, chodźcie, przełączymy się na inną kamerkę. Mam taką prośbę, zostańcie ze mną do końca, będzie mi bardzo miło. Zaczynamy. Ja już uruchomiłem grę na Xboxie serii X, bo to właśnie na tej platformie głównie będę grał w tą grę. Nie głównie, ogólnie będę w nią grał na właśnie Xboxie Series X. Nie gram na PC-cie, powiem Wam, że nie lubię grać na PC-cie, nawet kiedy ta grafika jest ładniejsza i są większe FPS-y. Nie mam jakiejś frajdy z grania na PC-cie. Nie wiem czemu, może już tak długo gram na konsolach, że po prostu wolę konsolę i tyle. I koniec w tym temacie. Dobrze, jak ja mam ustawioną tą grę na Xboxie Serii X? Grafikę mam na jakość, to też Wam zaraz powiem, dlaczego mam na jakość, a nie na płynność. Interfejs, tutaj się kompletnie nic nie zmieniło, nic tutaj nie ustawiałem, ale ustawiałem tutaj w sekcji wyświetlacz, bo zwiększyłem sobie pole widzenia do 110, co uważam, że jest dość istotne. Jeżeli będziecie grali, spróbujcie sobie ustawić na 110 albo na 115, to naprawdę zmienia punkt widzenia dosłownie, jeżeli chodzi o tą grę.
Kontrast mam na 78, bo w nocy jest troszeczkę ciemno i jasność mam na 70, na, przepraszam, na 65, no bo tak jak mówię, nocą ta gra była mi za ciemna. Dobra, przejdźmy do gry i ja powiem Wam, jakie są moje wrażenia po 3 miesiącach, 5 update'ach około, dużych update'ach tej gry. Otóż tak, jeżeli chodzi o wczytywanie zapisów i w ogóle, no to na Xboxie Series X niestety to leży, nadal trwa to bardzo długo. O ile sprawdzałem na PC, jest to bardzo szybko, naprawdę te save'y się ładują bardzo szybko, szczególnie kiedy umrzemy, no to tutaj jest to długo. Jeżeli chodzi o ładowanie właśnie po śmierci, kiedy nam się coś przydarzy i umrzemy, no to w ogóle na Xboxie Series X nadal trwa to zbyt długo na moje, bardzo długo. No bardzo długo. Na PC jest to w miarę szybko. Co się zmieniło? Na pewno po tym czasie, kiedy tutaj wszedłem po tych 3 miesiącach z powrotem do tej strefy wykluczenia w Stalkerze dwójce, zmieniła się grafika. Otóż na początku, kiedy grałem 3 miesiące temu, no to na przykład tekstury na takich budynkach teraz jak patrzycie tutaj do góry, no to migotały, światło gdzieś uciekało i tak dalej, i tak dalej. Tak, to samo po wejściu do budynków, gdzieś to światło tam migotało, no było dużo krzaków takich na teksturach i wyglądało to bardzo brzydko. Słuchajcie, tego wszystkiego twórcy w tych update'ach się pozbyli. Co jest jeszcze bardzo ciekawe, na przykład koło broni bardzo szybko się otwiera, tam to zamulało. Gra w ogóle była taka, powiem wam, bardzo ociążała przed tymi update'ami na Xboxie Series X. Teraz to zniknęło, ona jest bardziej responsywna nawet w tych 30 klatkach. Powiem wam teraz, dlaczego nie gram w 60 od razu, bo uważam, że doświadczenie płynące z 60 klatek, których Xbox niestety nie wyciąga stałych 60 klatek w tej grze, pomimo właśnie zmniejszenia rozdzielczości, pomimo zmniejszenia ustawień graficznych, nie utrzymuje 60 klatek, jest to wręcz w okolicach 45 i jest to bardzo, bardzo nieprzyjemne. A więc zdecydowałem, że będę grał w 30 z tego powodu, że wychodzę z założenia, że stałe 30 bez żadnych dropów jest dużo lepsze niż dropiące 60 do 45. Także to jest moje zdanie, oczywiście możecie się z nim nie zgodzić. Nie jest to oczywiście tak zwane złote rozwiązanie. No, najlepiej by było, gdyby gra była tak dopracowana, żeby działała na Xboxie Series X w 60 klatkach bez żadnych dropów. No ale niestety, jak wiemy, gra jest na Unreal Engine 5, no i tutaj są pewne problemy techniczne z tym silnikiem, no i pewnie trudno byłoby to uzyskać, te 60 klatek. Także to się zmieniło na plus, na pewno grafika zmieniła się na plus i daje radę teraz.
Kiedy wejdziemy sobie do naszego przybornika, on się od razu otwiera, to też zamulało, trzeba było czekać. Jak wejdziemy sobie do naszego plecaka, jest to dużo szybciej, nie ma żadnych opóźnień, to też zostało zmienione. Interfejs gry został przebudowany, jest dużo bardziej czytelniejszy i no to wszystko nabrało takiego smaku. Uważam, że na plus, oczywiście na plus, kiedy wyjdę z plecaczka, wejdę do plecaczka z powrotem, to wszystko od razu natychmiast się otwiera, a wtedy, uwierzcie mi, trzeba było czekać. Ja już jestem kawałek dalej w tej grze i udało mi się przejść kilka misji, które poprzednio mi się blokowały. Tym tutaj się nie blokują, nie ma takiego problemu, jeżeli chodzi właśnie o jakieś blokowanie się misji, czy czegoś nie da się zrobić. Nie, wszystko działa. Jak do tej pory oczywiście, bo ja tej gry jeszcze nie ukończyłem, ale już widzę zmiany na plus i to ogromne. A co jeszcze mi się rzuciło w oczy, to to, że postać zrobiła się dużo bardziej responsywna. Jeżeli chodzi o samą walkę na przykład z przeciwnikami, to bardzo ciężko było walczyć na Xboxie Series X, ciężko było wycelować, czy to w zwierzynę, która nas gdzieś tam atakowała. Wiemy, że te psy są bardzo szybkie. O, właśnie leży jeden, zobaczcie, tutaj. A wiecie, że naprawdę w Czarnobylu te psy, no wiadomo, nie takie, nie po mutacjach, bo tutaj troszeczkę jest sci-fi dodane, ale właśnie duże watachy psów biegają po czarnobylskiej strefie wykluczenia w realu i tam naprawdę, jeżeli ktoś się zapuszcza i robi to bez przewodnika, szczególnie w nocy, takie watachy psów potrafią atakować ludzi. Dobrze, pójdźmy sobie tutaj do Zalicji. Poczekałem, aż się zrobi jasno, bo było po prostu za ciemno. Nie, ta gra w nocy ma swój klimat, ale nie do nagrywania, przyznacie. No jeżeli chodzi właśnie o tutaj to pierwsze miasteczko, no to powiem wam, że były straszne dropy na początku, jak po raz pierwszy uruchomiłem tą grę. Teraz też się zdarzają, ale są one dużo mniejsze, szczególnie kiedy podchodzimy do NPC, to te dropy były no dość, dość spore. Nie wiem, o co chodzi generalnie z wersją PC-ową, słuchajcie, bo ja mam PC-ta z Ryzenem 7, kartą graficzną 2080 Ti. Ja wiem, że ten komputer nie jest już może pierwszej młodości, dość leciwa maszyna, ale mi się wydaje, że powinna lepiej ogarniać tą grę, a kiedy właśnie wejdę tutaj do tego miasteczka, gdzie no przyznacie, no tak naprawdę to nic nie ma, no trzy budynki na krzyż i parę NPC, to tam na PC potrafią spaść masakrycznie klatki z na przykład 60 do 30. No słuchajcie, to chyba jest jakaś pomyłka totalna, to w ogóle nie zostało naprawione.
Nie wiem, kiedy oni to naprawią, żeby ta gra była na PC bez tak potężnych dropów. Sytuacja troszeczkę inaczej wygląda na PC, kiedy włączymy FSR 3, te generowanie klatek, ale to nie jest też super rozwiązanie, bo nie działa w 100% tak, jak powinno. Nie da się na przykład ustawić zablokowania klatek na 60. No i kiedy tej synchronizacji brakuje, też się tam robią problemy, ten obraz jest rozrywany, robi się taki tearing na ekranie. Także no mówię, no wersja PC-towa dla mnie całkowicie odpada, bo uważam, że jest masakrycznie niedopracowana. Co do Xboxa, no to tutaj właśnie w tej miejscowości, no nie jest jakiś mega dropów nie ma i da się bez problemu tutaj grać, bez problemu da się operować. Tutaj jakieś problemy z drzwiami były, pamiętam na początku, że one się nie otwierały, o. Teraz się elegancko otwierają, zamykają, to też zostało poprawione. No dużo błędów, gra miała bardzo dużo. No i powiem wam, ci NPC, którzy podczas walki wyskakiwali gdzieś tam na plecach, respili się po 10, po 15 gdzieś tam w kącie, normalnie na naszych oczach, to też zostało naprawione. Było wielkie narzekania, jeżeli chodzi o ten sławny A-Life, tak, który był zaimplementowany w poprzednich częściach. Ja, słuchajcie, tego nie wiem, bo ja w poprzedniej części nie grałem. To jest moja pierwsza styczność z tym gatunkiem, ze Stalkerem. No ale tutaj kręcąc się po zonie, uważam, że nadal jest pusto, że tutaj tak naprawdę nadal się nic nie dzieje i uważam, że ten A-Life nie jest jeszcze naprawiony na tyle, żeby można uznać, że on jest stuprocentowo działający. Chociaż spotyka się jakichś tutaj stalkerów, którzy chodzą, którzy coś tutaj robią w tym świecie, no ale nadal trzeba przyznać, że nie jest to chyba to, czego by się spodziewali starzy wyżeracze tego gatunku, którzy mieli do czynienia z poprzednimi częściami tej właśnie gry. Ogólnie jeżeli chodzi o sam gameplay, no to muszę powiedzieć, że mi się podoba. Zaczął mi się podobać. Gra dla mnie nabrała kształtów, nie jest tak zabagowana, da się w nią bez problemu grać, jest dużo bardziej responsywna, nie ma problemów, nie ma glitchy graficznych. Przede wszystkim jak na razie nie zauważyłem żadnych problemów z misjami, wszystko idzie bez problemu przejść, żadne się nie zawieszają, z żadnymi nie ma problemu. No i uważam, że tutaj twórcy naprawdę zrobili kawał dobrej roboty. Chociaż pewnie wielu z Was znajdzie jeszcze jakieś błędy. Ja tak jak mówię, nie jestem aż takim znawcą tego gatunku, a ja chciałem Wam tylko powiedzieć, że gra stała się grywalna po tych 3 miesiącach. To chciałem Wam przekazać w tym filmie.
że jeżeli odbiliście się od niej, tak jak ja się od niej odbiłem na początku, no to w tej chwili idzie w to zagrać. Naprawdę na Xboxie Series X można śmiało w to zagrać i jest to grywalne i sprawia to przyjemność, a nie tak jak to było na początku, że irytowało i strasznie denerwowało.
Także to by było tyle na temat Stalkera dwójeczki. Ja będę na pewno tą gierkę sobie teraz przechodził, chcę ją ukończyć od początku do końca. Też lubię gry przechodzić w pełni na 100%, także na pewno ten tytuł padnie moim łupem. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie w tej chwili o tej grze, czy też się od niej na początku odbiliście i postanowiliście do niej wrócić, czy jeszcze czekacie na dalsze aktualizacje na DLC, bo takie właśnie mają się pojawić w niedalekiej przyszłości. Twórcy zapewniają dalsze wsparcie dla tego tytułu i wierzę, szczerze wierzę w to, że tak będzie, że ten tytuł będzie dalej wspierany, że dalej będziemy mogli liczyć na to, że cały czas będzie ulepszany. Pamiętacie sytuację z Cyberpunkiem, nie? No kurczę, na początku, kiedy CD Projekt wypuścił Cyberpunka, okazał się totalnym krapem, totalną niedoróbką. A zobaczcie, jak w tej chwili ta gra lśni, jak ona wygląda i jak w tej chwili są testowane właśnie na tej grze najnowsze technologie, chociażby od Nvidii, jeżeli chodzi o ray tracing i tak dalej, i tak dalej. No gra na pewno daje radę i trzeba to jej oddać. Myślę, że tak samo będzie ze Stalkerem, że im więcej czasu upłynie, tym ta gra będzie jeszcze lepsza, jeszcze bardziej grywalna i będzie można jeszcze więcej satysfakcji czerpać z rozgrywki. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie, a może już ukończyliście Stalkera 2, podzielcie się swoimi spostrzeżeniami. Ja Wam bardzo dziękuję, że zostaliście do końca. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zachęcam Cię, żebyś to zrobił. Mi osobiście będzie naprawdę bardzo miło, jak mnie tak wesprzesz. Zostaw łapkę w górę, bo tych łapek w górę jest tak no mało pod tymi filmami. Nie wiem, czy nie chce Wam się ich zostawiać, czy po prostu zapominacie, ale proszę, dla zasięgu, jak możesz, to zostaw mi tą łapkę w górę, niech ten film leci dalej, może się komuś spodoba, nawet jeżeli Ciebie aż tak mocno nie zainteresował. Ja Was już serdecznie pozdrawiam, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następną sobotę o godzinie 9, bo teraz filmy wpadają co tydzień w sobotę o 9. Na razie, cześć!
Chciałbym podziękować za Twoje wsparcie na moim kanale. Twój like, komentarz i subskrypcja oznaczają dla mnie wiele. Mam małą prośbę. Jeśli spodobał Ci się ten film, czy mógłbyś go udostępnić w swoich mediach społecznościowych? Razem możemy dotrzeć do większej liczby osób. Dziękuję Ci za wszystko i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych filmach.